W Łękawie rozegrano w czwartek Gminne Mistrzostwa Halowej Piłki Nożnej Chłopców. Do rywalizacji stanęło 6 drużyn. Mecz między gospodarzami turnieju a Dobrzelowem zdecydował o zwycięstwie w całych zawodach, choć i pozostałe pojedynki dostarczyły wielu emocji. Broniący tytułu Dobrzelów musiał wygrać. Łękawie wystarczał bezbramkowy nawet remis. Ta drużyna przez całe zawody nie straciła bowiem gola i prezentowała wielką chęć na zdetronizowanie kolegów. Mecz o wszystko rozgrywany był przy ogłuszającym dopingu publiczności. Oba zespoły miały swoje szanse, ale więcej zimnej krwi zachowali chłopcy z Dobrzelowa. Mecz zakończył się ich zwycięstwem 1-0.
No był dla nas bardzo szczęśliwy, no daliśmy z siebie wszystko, no i dzięki temu wygraliśmy.
Po waszym zwycięstwie tak naprawdę decydował ten ostatni mecz z Łękawą. Łękawie wystarczał nawet bezbramkowy remis, ale udało się.
No tak, dzięki koledze z jedenastką bardzo pięknie mi podał, wykorzystałem akcję, no i ale to zasługa całej drużyny, no obrony, bramkarza przede wszystkim.
Fajnie zgrać w piłkę? Co to dla ciebie znaczy? To jest zabawa czy coś więcej?
To jest zabawa, ale również wielkie poświęcenie i bardzo się cieszę, że mogę grać w piłkę nożną i kocham ten sport.
Duże uznanie nie tylko dla zawodników, ale i opiekunki zespołu, która już po raz drugi poprowadziła ich do zwycięstwa.
Obroniliśmy mistrza z zeszłego roku, że bardzo się cieszymy, chłopaki tak samo, mimo że skład no delikatnie nam się zmniejszył, no bo wiadomo, szóste klasy zeszłoroczne przeszły już do gimnazjum.
Teraz jest pani już bardzo spokojna, ale wcześniej tych emocji nie brakowało, zwłaszcza podczas tego finałowego meczu z Łękawą.
Tak, muszę przyznać, że no, chyba zmęczyłam się bardziej niż moi zawodnicy. Wręcz byłam roztrzęsiona wręcz.
Co nas czeka w Drużbicach? Tam pojedziecie reprezentować gminę Bełchatów?
No, mamy nadzieję i będziemy walczyć o zwycięstwo i zrobimy wszystko, co w naszej mocy. I treningi do końca tygodnia, do przyszłego będą na pewno bardzo wzmożone.
Wójt Kamil Ładziak oprócz tradycyjnych medali i pucharów nie szczędził uczestnikom turnieju słów uznania. Rywalizacja młodych piłkarzy pokazała bowiem, że gminny sport stoi na przyzwoitym poziomie.
Przede wszystkim najważniejsza jest walka, a wszystkie drużyny walczyły dzielnie, zacięcie z zacięciem i z pełną mobilizacją. I dlatego wszystkim drużynom należą się pochwały i gratulacje. Natomiast zwycięzcy życzę godnego reprezentowania gminy Bełchatów.
Tegoroczną edycję mistrzostw wygrywa Dobrzelów, wyprzedzając Łękawę, Domiechowice, Janów, Dobiecin i Kurnos. Zwycięzcy będą reprezentować naszą gminę już w przyszłym tygodniu na turnieju w Drużbicach. Życzymy powodzenia.